Hmm, chcecie przeczytać? No, to sobie później przeczytacie. E, zielone kakao z miśków żelkowych. Ciekawe.
Mam nadzieję, że zrobisz przerwę tylko w razie pilnego telefonu.
Dobra. I tu znowu trzeba zrobić z zabawę z... Zabawę z takim wolnym poruszaniem platform. Tylko z tego co wiem, to chyba jedną można szybko poruszać i dwie trzeba... Dwie trzeba poruszać wolno. Tylko teraz się zastanawiam, co do czego, bo znowu dużo przewodów mamy. Mhm. To będzie tu. A, i to będzie obracało, to będzie dawało prąd tutaj. Ale chyba jeszcze drugi musimy podłączyć. Chyba tak, chyba tak.
No to pokaż, co w tobie siedzi.
Wyrzućmy to. A nie, nie możemy tego wyrzucić, bo jedno musi się poruszać szybko. Więc to będzie się poruszało szybko i to musi być chyba ten drugi element, który się będzie poruszał szybko.
Ruszaj!
Tak, porusza się w tą stronę.
Co, poddajesz się?
I teraz jeszcze <clears throat> te dwa. Ten i ten. Zobaczymy, czy to będzie to. Możecie obstawiać. Udało się.
Zamurowało mnie.
Dalej, idziemy dalej. Mm, jakieś długie opisy. Rozpocznij. Setna zagadka, czyli zostały jeszcze trzy. Zostały jeszcze trzy.
Trzeba tu jakoś wybrnąć z tej sytuacji i podłączyć się do boilera. Boiler. Chyba jako tako to będzie tak. Tu chyba kolanko w dół. I chyba będzie tak. Chyba się zmieści jeszcze jedna rurka. Zmieściła się. Jeszcze tu trzeba połączyć. Tak. I to trzeba zrobić tak. Teraz nie pamiętam, czy wystarczy tak.
Kryj się!
Aha, bo jeszcze tamto musimy zrobić. A, bo spada nam... Spada nam ta świeczka. Dalej nam spada. Dalej nam spada. Już nam nie spada.
Już rezygnujesz?
Nie rezygnuję.
W ten sposób nigdy nic z tego nie będzie.
Aha, tu nam teraz spada. Trzeba tak blokować. Mądrze. Chyba dalej. Nie sądzicie? Chyba troszkę dalej. Aha, i nam nasza szpilka spadła, która jest nam niesamowicie potrzebna, żeby rozbić balonik. No, no, dotknij tej szpilki.
Karierowicz!
Karierowicz, no dokładnie. Ty, Einsteinie, ty. A, i to jest takie najciekawsze w sum-, w sumie zadanie, wiecie? W ogóle tutaj mm, akcja z połączeniem mi tu zajmie dużo czasu, bo też się męczyłem. Jak połączyć ten kołowrót z boilerem, który jest na górze? No jakoś to trzeba zrobić, no. Rzymu od razu nie zbudowano, jak to mówili, nie? Mhm. Wiem, że to było jakoś tak bardzo blisko, żeby to... Yy.
Żeby to się udało połączyć. No niestety tak się to nie uda. A tu mamy jeszcze jedno. Jeszcze jedno i zrobimy kolanko. Zrobimy tak. Nie. Tak niestety nie. Tak nam się nie uda. Musimy to jakoś rozbroić. Sprawdźmy inną opcję. Nie no, tak też nie. Mm. O, leci Kuba Wojewódzki. No kurczę. Kurczaki. Ej, ej, ej. Ło, ale złapałem. Mm. Może tak jednak trochę dalej, kurczę, bo już się pomieszało mi wszystko. Pomerdało. Pomieszało, ale kolanko mi jest potrzebne. Cyku, cyku. O, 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 o. Chyba to będzie to. Tak.
Gdzie jest mój hełm?
Tylko my musimy mieć teraz yy, pod ogniem ten boiler. I ten boiler też musi być pod ogniem. Ale ta świeczka zaraz spadnie, więc trzeba ją unieruchomić, czyli trzeba tą taśmę zastopować, czyli ten kołowrót zastopować, czyli ten boiler zastopować, czyli tą świeczkę wyłączyć. Wyłączyć. A w tym wypadku ją trzeba zbić. Uwaga. O. Jakoś tak. Jakoś tak. I tak, jak dobrze pamiętam.
To było nic.
Tak, w tą stronę, ok. I zobaczymy, czy się uda za pierwszym.
Chyba się udało. Tak, bo podgrzewa boiler, bo się młotek rusza. Bum, bum. Wbijaj gwoździa, wbijaj gwoździa. No i proszę Państwa, można powiedzieć, że Crazy Machines, warsztat wynalazcy, można już uznać za skończone.
Wspaniałe osiągnięcie.
Bo idziemy dalej. A dalej mamy ostatnie zadanie. Myślę, że... E, myślę, że to jest zadanie hmm, proste. Znaczy może nie aż takie proste, no bo jednak trzeba coś tutaj o, podpalić, a później... No, jednak proste. I te fajerwerki mają być oznaką naszego triumfu. Naszego triumfu, że nam się udało. No.
Zamurowało mnie.
No i to też już zrobiliśmy.
Po nieskończenie długich egzaminach nareszcie ci się udało.
Da.
Witamy w honorowym gronie profesorów.
Tak. Jesteśmy profesorem. Stopień niestety nie jest przeznaczony do podawania. Tym słodkim akcentem kończymy e, Crazy Machines Warsztat Wynalazcy. I do zobaczenia w moim następnym Zagrajmy Wy. Mam nadzieję, że tutaj się coś podobało. Jeżeli się coś nie podobało, no to przepraszam za jakieś wpadki, gafy, głupie gadanie czy coś. Do zobaczenia. Cześć.